Trójkąty prostokątne są podobne.
Co to znaczy?
Czyli mają takie same kąty, ale inne długości.
Tak, no mają jakby taki sam kształt, nie? Czyli jest taki trójkąt, powiedzmy.
Tak.
I on jest miniaturką trójkąta numer dwa, który jest taki sam. Czyli moglibyśmy na przykład taki sam, tylko większy, nie? Czyli moglibyśmy, no jakbym umiał zaznaczyć yy, ten trójkąt i po prostu go wyskalować do większej skali, nie? Pamiętasz, jak działają te skale? Ostatnio chyba o tym mówiliśmy, coś tam. Bo jest skala zwykła, kwadratowa i sześcienna, nie?
E, tak, mówiliśmy o tym, no.
No i teraz na przykład tu masz przyprostokątne trójkąta T jeden, czyli tego. Gdzie T jeden,
No. Czyli, nie wiem, załóżmy, że to ma pięć, to dwanaście.
T dwa. Aha. I przeciwprostokątna trójkąta T dwa jest też nam znana.
Tu dwadzieścia sześć.
Uwaga, to jest T jeden, to jest T jeden.
A, T dwa, T dwa, sorry, sorry, sorry.
Mhm.
T dwa.
Tak, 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 tak. I teraz ja nie wiem, czy to jest większy trójkąt, może jest mniejszy niż ten. Jak to w ogóle ustalić i jak ustalić tę podstawową skalę? No bo tego boku nie przyrównasz, tego też nie, no bo nie znamy odpowiednika, nie? I tu tak samo. Czyli coś tutaj trzeba jakoś jeszcze...
No.
Któryś z tych trzech brakujących boków trzeba jakoś obliczyć.
No, tu z Pitagorasa policzymy w tym T jeden, tą przeciwprostokątną, czyli dwanaście do kwadratu plus pięć do kwadratu to się równa x do kwadratu, czyli mamy sto czterdzieści cztery plus dwadzieścia pięć, czyli sto sześćdziesiąt dziewięć.
No właśnie, nie? Jakbyś to rozpisał? Mhm. Mhm. I pierwiastek z tego to ile?
Pierwiastek z tego to się równa trzynaście, czyli x jest równe trzynaście,
Mhm. Czyli zgadłem, że ten trójkąt jest większy, ten T dwa. Dwa razy, znaczy nie spoileruję.
czyli no, no właśnie, <laughs> no tak, no, czyli tu będzie dziesięć, tu będzie dwadzieścia cztery,
<laughs> No dwa razy większy, nie? Podstawowa skala będzie jeden do dwa, nie? Yy, tak.
no, <laughs> tak to musiało być.
I odpowiedź jeszcze nie znamy, odpowiedzi, bo
Bo oblicz, trzeba obliczyć pole trójkąta T dwa,
T dwa, tego większego, no.
czyli wzór na pole trójkąta to jest A razy H przez dwa. Tylko że to jest po prostu tylko...
Można wykorzystać A razy H przez dwa, tylko że tutaj po prostu wysokością jest drugi bok, nie? Czyli to jest powiedzmy A, a to jest H.
Tak.
To można też powiedzieć, że to jest A razy B przez dwa w tym przypadku.
Czyli, czyli dwieście czterdzieści przez dwa to jest sto dwadzieścia
Czyli odpowiedź byłaby sto dwadzieścia...
centymetrów kwadrat-, jednostek kwadratowych.
No właśnie nieznane, nie? Czyli tak, jednostek kwadratowych będzie najbezpieczniej napisać. I zerknę, czy to się zgadza z kluczem. sto dwadzieścia. Tak, nawet tu nie napisali jednostek kwadratowych.